No więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z, oczywiście, nie wiem, czy mnie słychać, słychać mnie wszystko bardzo dobrze. Kolejny dzień, w kolejnym dniu z oczywiście The Escapist. <coughs> Przepraszam, drugi dzień. Nie wiem. Oczywiście poranny apel, także idziemy, coś mnie lekko przycięło. Um, no cóż, gdzie co będzie? Uuu. Biorę. I z miejsca od razu kładziemy, bo to jest taśma, taśma to jest bardzo, to jest najcenniejszy ogólnie item. Nie mówiłem wam wcześniej o tym, ale taśma serio to jest tak cenny item. Muszę brać jakieś questy w ogóle. Um, Dalej karty. Ogólnie też wiadomo, ja muszę dać każdemu kciuka w górę. Nie, nie jestem przeszukiwany, chcę taką kciuk w górę, każdy będzie mnie lubił dzięki temu. Więc spoko, Pierre, Carter, Trevor, Marshall, Brad, Wesker. Eee, czekajcie, mam zadanie. Officer John. Sorry, niestety nie. Ehm, dobra, pójdziemy na śniadanie oczywiście. Z nimi oczywiście. Żeby raczej tak odbębnić. Ewentualnie... Ewentualnie te widelce pokraść w sumie. Jest głupi pomysł. Ktoś ma questa jeszcze. Oficer Loga, no niestety nie, sorry. No nie, nie czytam tych questów, bo widzicie, początek już sam wystarczy, żeby wiedzieć, o co chodzi. No sorry, mordo, nie tym razem. Yy, nie, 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 sorry. Mik. Yy, ja jestem tutaj, robotę mam. Nie, chwila, <laughs> czekaj, gdzie jest moje tego, gdzie jest mój... Tu jest chyba. Tak, to jest moje, dobra. Odłóżmy. No. Nie wiem, co będzie mi potrzebne, więc na razie odłożymy sobie te rzeczy wszystkie. Eee, dobra, śniadanie było. Teraz będę miał robotę chyba, tak jest. Robotę. Eee, bierzemy miotełkę. Będziemy sprzątać. No przyda się, przydadzą się pieniądze, więc... Aczkolwiek wolałbym sobie załatwić inną robotę, tylko muszę znaleźć w ogóle to stanowisko, gdzie tam się roboty zmienia. W ogóle robotę sobie można zmienić. Ehm, tylko jest pewien haczyk. Robotę zmienia się w taki sposób, że no, inny gościu musi swoją robotę spieprzyć, nie? Czyli musimy go po prostu odciągnąć, czyli na przykład będziemy go bić, on będzie chciał nas gonić. Um, o, o, czekajcie. I no, w ten sposób. O, ale fajnie robota.
I w ten sposób y, mamy robotę, nie? Dobra, robota wykonana, dwadzieścia dolarów, spoczko. Ym, dobra, gdzie jest ta robota? Dobra, rozejrzyjmy się. Dobra, tu jest y, tak. Okej, jest... Ym, jest tak, jest... E, jest sobie, oczywiście, to siatka, ale jest też mur, czyli trzeba będzie podkop prawdopodobnie wykonać. Um, dobra, no rozejrzyjmy się. Jest generator też, czyli też czerwony, który będzie nam potrzebny. Niedobrze. Co tutaj jest? No to się mogę schować. Okej. Ewentualnie... A tu jest biały klucz. Wieża strażnicza. Ciekawe, czy tu białym kluczem nie mogę się po prostu wydostać, bo tutaj co jest? Inspekcja. Tutaj drewno mogę sobie załatwiać, ewentualnie. Czy masz questa? Nie. E, dobra, weźmy sobie jakieś podpowiedzi. Aha, nie możemy. Mamy za mało kasy. Tu przejścia nie ma. Dobra, tu jest siłownia. Tu jest... No, izba chorych, okej. Tu jest siłownia. Strasznie duże jest tego to więzienie. E, czekajcie, wyzwanie. Officer Wyatt. No nie bardzo, mordo, sorry, no. Muszę dawać im kciuki w górę. No teraz będzie okazja. E, skarpeta, spoko, fajny questik. Dobra, dajemy kciuki w górę każdemu. Gadamy z każdym i tak dalej, no. Eee, dobra, no. Południowy apel jest taki trochę useless w sumie. Czekajcie, Jaden, coś masz? Mm, no nie bardzo, sorry, no nie mogę tego spuszczać nikomu w pieprzu. Taśma. Dobra, muszę szybkie przeszukanie zrobić, tak szczerze. Talia kart lub skarpeta. Nie, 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 nie będę nikomu, nikomu bił, nikogo bił. Niestety tu mogą mnie wszyscy widzieć, więc muszę tutaj z tymi przeszukiwaniami ostrożnie postępować. Dobra, mamy czas wolny. E, to jest moje biurko, dobra. Idźmy tutaj. E, dobra, potrze- potrzebujemy tak, skarpety i talii kart. Dobra, tu... Skarpety i talii kart, dobra. No tu mówię, musimy ostrożnie niestety teraz postępować. Okej, instrukcja, no to możemy, to, takie rzeczy możemy kraść. Kit, no dobra, to, to, to wiedziałem akurat. Weźmiemy też to od razu, to i założymy to, dla, bo dlaczego nie? Um, James, dobra. Eee, no nikt skarpety nie ma niestety. Dobra. Eee, czekaj, Jesse, dobra, to jest Jacksona.
To muszę przeszukać. E, Talk kosmetyczny po znowu mi się przyda, bo z tego mogę kit zrobić. E, tylko nie wiem, czy inteligencję mam. Tak, z tego się robiło kit? Tak, z tego się robiło kit, dobra. Em, to jest biuro Leweka. Dobra, szybko, szybko, szybko. E, książka. To są rzeczy, które często są do questów, więc je wezmę. Dobra, odstawimy część rzeczy. U Whitneya byłem. E, te rzeczy odstawimy. Dobra, czyli ten blok jakby przeszukałem, dobra. Em, Skarpeta Italia Card. Cały czas nie mogę ich znaleźć. Magazyn mi się przyda na pewno, to weźmiemy. Em, to nie bardzo. Ronald. Skarpeta. Oj, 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 sorry, sorry, byczku. Nie, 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 nie idź tu, nie idź tu. Kurwa, no nie, taśmę masz. Już, przepraszam, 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 przepraszam. Ra, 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 ra. Dobra, możesz mnie bić, tak szczerze. Au, no nie bij mnie, no zostaw. Dobra, jest kolacja. Idę na kolację, siema. E, dobra, jest quest jakiś, masz jakiś quest, typie. Czekaj. Jesse'ego kumpla, no nie bardzo. Um, kolejny quest, Officer Mois, no Jezus, dlaczego będzie beznadziejne zadania? Ty jeszcze masz jakieś zadanie? Jesse, a. Nie. Ronald. Poczekaj, Ronald! Dołóż mu. No dlaczego macie wszyscy, macie wszyscy z tym biciem? Boże, dobra, idę sobie stąd, nara. Um, kurczę, nie pamiętam teraz, w którym biurku byłem. O nie, przepraszam. Czekaj, tu byłem. Czas na ćwiczenia, dobra. Um, akurat na to mogę iść, bo to się zawsze przyda. Już, już, już pędzę, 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 pędzę. Kolejny quest. Blacha, spoko, tylko to jest no już illegal. W ogóle właśnie, ty. Tutaj są te... Chyba... No chyba, dobra. Um, czekajcie, już wiem, jak to się szybkość robi. No. Kurw. Bo... No! Ej no, what the f... Ej no, co jest? Dobra, jestem debilem. Czekaj.
No what the f... A idź pan. Przecież, kurwa, przecież to E się klikało. Dobra, idziemy z nimi. Żeby nie dostać zjebów, plus możemy tego. Poranny apel, fajny quest, ale no potrzebuję... Ronald, yy, yy, gdzie mam? Śniadanie, spoko. To są fajne questy. Dobra, ale muszę zrobić przeszukanie w dalszym ciągu, bo dalej tego nie zrobiłem niestety. Carter, nie, dobra, nie widziałeś mnie. Taśma, idealnie. Miętówki, dobra, miętówki już mam, więc jebać się. James. James. Latarka wbrew pozorom też jest spoko itemem. Wiecie, jak, jak się kopie i czarny czas wolny. Talia kart, wreszcie, dobra. Który chciał? O Jezu, tylko weź teraz... O nie, co jest? Um, który chciał talię kart? Chwila, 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 chwila. Talia kart. Yy, Marshall. O Jezu, weź teraz go znajdź. Eee, który to był? Marshall! Stój! Byczku. Stój, mam coś dla ciebie. Dobra, yy, teraz tak, muszę iść do tego gościa, który miał sklep. Gdzie on jest? On miał taśmę chyba na sprzedaż. Taśma, to mówię, to też jest kurczę... Gdzie te ziomki? No nie, no gdzie one pola... Kurwa, <laughs> gdzie te ziomki polazły? Tu był jeden. No nie, tam był drugi. Fuck. Stój, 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 Greg, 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 Greg. Masz to. No kurwa, no masz coś innego. Nie gadaj, że oni się zresetowali już. Śniadanie, dobra, git. Czekaj, Greg, to jesteś teraz useless. Lewek. No nie, to samo, dlaczego? Lina. No nie, no i tylko... <gasps> Oj, bym przeszedł, no bym przeszedł. To bym poszedł sobie na dwór, nie? Dobra, odstawmy tą taśmę. Odstawmy tą taśmę. To jest strasznie ogólnie ciężko. Zróbmy ogólnie też od razu... Nie wiem, czy plakat mi się przyda. Dobra, na razie tego plakatu może nie róbmy. Masz questa, no nie masz. Mm. Dobra. Mik, nie, proszę nie idź tu. O Jezus. Folia. Nie bij, proszę, no jeszcze tego. Nie. Przestań, nie bij mnie. No proszę, no zostaw mnie. Byku. Dobra, olał mnie, frajer. Marshall, dobra, biurko Marshalla. Marshall, skarpetę masz, idealnie. Już! Nie! Który chciał? Yy, Carter, Carter, Carter. Nie, no zostaw mnie, proszę. No nie! Zostawcie mnie, no. Fajnie, wszyscy mnie biją.
Gdzie jest Carter? Ronald. Carter! Siema, dzięki. Eee! Zostawcie mnie w spokoju. Dobra, przestań mnie bić, jak mnie nikt nie zauważy. Tak jest, dobra, uff. Dobra, idziemy na wieczorny apel. Siema, siema. Elo. Siema, byczki. Każdemu kciuk w górę. Każdy mnie lubi. Cześć, Trevor. Plakat, nawet teraz ci zrobię. Nie, czekaj. Czekaj, który... Eee! Nie no, nie, nie bijcie mnie, proszę. Który chciał plakat? Kurwa! Policja! Ja nie mogę. Czemu mnie pobiliście? Jeszcze same zjeby za to, że... O mega. Nie, no Trevora jeszcze nie tego. Kurwa, wiedziałem. Trevor, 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 Trevora nie ma. Nie wiem, który jest przeszukiwany. Muszę wziąć te wszystkie rzeczy. No sobie mam tylko, mam tylko trzy, więc whatever. Nie wiem, kto jest przeszukiwany. Um. Poczekajcie. Muszę te rzeczy odstawić do tego w razie W. Um, mam na porannym apelu, potem na śniadaniu. Muszę plakat też Trevorowi. Ech. Gdzie jest Trevor? Był. Dobra. William, nie. Trevor. Pasta, spoko. Dobra, <laughs> sklepali mnie jak, jak szmatę. Nie wiem, to jest przeszukiwane, ale to nic nie szkodzi. No już! Zamknąć mordę. Nie. Jesse. O człowieku! Greg. Co tam masz? Y, czekoladę, tar kosmetyczny, no nie bardzo. Jeszcze to drewno, kurczę, może się przydać. Mundur strażnika to się na pewno przyda. Carter, nie, ty nic nie masz. Y, ty masz coś, masz blachę, którą, którą już miałem dać. Ktoś chciał blachę dla, Jam dla Jamesa, no tak średnio worth. Chwila, muszę te rzeczy odstawić.
E, dobra. Muszę znowu uwagę odwrócić. Ale nie, nie tu. Czekaj. Książka. Dobra, nic ciekawego. O, ja człowieku, jaki stonks. <laughs> Elo, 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 siema, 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 siema. Siema, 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 biegamy sobie, la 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 la. Muszę dziewięć dolarów muszę oszczędzić. Dobra, czas wolny, teraz nie, robota teraz będzie. No zostaw mnie w spokoju, będę robił. Ziutek. Oj, nie, no zostaw mnie, bo mi wyleją z roboty. To, którą nie wiem jeszcze w sumie, oj. No wypad! No, no zostaw mnie, typiarzu, to za wkurwiający gościu. Dobra, <laughs> zostawił mnie, Boże, mam jeden H P. Eee, dobra, gdzie jest brudno? Czysto. Kurwa, <laughs> wszędzie czysto, jak na złość. No nie, no gdzie jest brudno? O, jest, w końcu. O, człowieku, taka plama i od razu czysto się zrobiło. Muszę poszukać serio, gdzie się zmienia pracę, bo no, praca na mopie to tak średnio. Tu się zmienia, dobra, to już wiem, przynajmniej znalazłem. Um, dobra. Jezus. Dobra, tutaj. Dobra, jeszcze pienię nie zrobię i mnie wyleją. Super. Czas na ćwiczenia, spoczko. Dobra, dwadzieścia dolarów zarobiłem. Um, dobra, teraz tak, jakie mam questy? Pasta do zębów. Blacha, no blacha. Kurczę, jakby to było tańsze, no to spoko, ale to jest dość drogawe. Dobra, więc co mi się przyda, tak szczerze? Kucharz, pralnia, pracownia metalu. Pracownia metalu albo stolarz, czyli albo Williama, albo Jesse'ego. Bo u metalu jest bla-, są te blachy, nie? W sumie pracownia metalu będzie najlepsza, imo. Dobra, idziemy kraść. Blachy, potrzebujemy blachy albo... Się dentystyczna też się może przydać, to jest moje. Dobra, Pierre. Um, nic ciekawego. E, masz jakieś... E, nie, czekaj, czekaj. Mik, chwila. No Jezu, dobra, waliście Mik. Greg. Taśmę klejącą masz, spoko. Nigdy za wiele.
Ym, ty masz folię, masz blachę, idealnie. Dla kogo? Czekaj, dla... Ja miałem mieć dla Jamesa, którego tutaj nie ma, ale będzie na apelu. James, James, James. Shane, Jaden, Brand. Yy, Jesse, J. Shane, co ty tu masz? James, jesteś. Czemu chcesz blachę, mimo że handlujesz blachą? What the fuck, typie. No dobra. No, bo kupujesz... Czas na ćwiczenia, dobry moment, zgadzam się. Poranny apel, dobry moment, zgadzam się również. James, no ja wiem, co ty sprzedajesz, dobra, każdemu kciuki dajemy w górę. Pierre, Wesker, Jaden, Mick, e, co ty masz na sprzedaż? Taśmę, pilnik, idealnie. E, nie. Ty co masz na sprzedaż? No to no tak, to samo. Ogólnie to się opłaca każdemu, z każdym mieć dobre stosunki, dlatego że wiadomo, jak są lepsze stosunki, yy, tańsze ceny w sklepie na przykład, nie? Wiecie, morale i tak dalej. Czas wolny, spoko. Ym, w ogóle, czekajcie, muszę tego klopa. Proszę, mam strasznie dużo taśmy klejącej. Strasznie dużo taśmy klejącej mam, kurczę. To mi się nie podoba. Nie ma co jej wykorzystać nawet. Mm. Dobra, musimy tak to zrobić, nie? No nie ma, mam strasznie tej taśmy klejącej dużo i... Czekajcie, co ty masz? Nic ciekawego ma, nie Marshall. Yy, jakie mam teraz zadanie? Ćwiczenia, ćwiczenia. Pas, pastę do zębów muszę zdobyć. Czemu tego nie zrobiłem wcześniej? Yy, czemu tego nie zrobiłem wcześniej, naprawdę? Pastę do zębów. Już. Dla Jacksona miałem zdobyć, tak? Eee, dla Trevora. Okej, może gdzieś tu Trevor idzie akurat sobie. Nie, nikt nie idzie sobie. Trevor. Grzebień, nóż, magazyn. Eee, Trevor, Trevor, Trevor. No nie macie jak na złość. Oj! Siema. Siema. Taśma, kolejna taśma. Wow, naprawdę z tymi taśmami jestem tak ustawiony. Y, Trevor, stój, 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 stój. Ty chciałeś... No Trevor, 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 poczekaj. No nie, Trevor, chodź tu. Eee, pasta. Proszę bardzo. Mm, Ronald. Jaden, siema. Muszę teraz uważać, bo mam taśmę klejącą, nie chcę, żeby, wiecie. <gasps> Siema.
Dobra, nic ciekawego. Odstawmy teraz te rzeczy, czyli tą taśmę, bo... Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, Markus. To będzie czas na ćwiczenia, muszę zwrócić uwagę. Weźmy widelec. Widelec jest taką, mogę brać go. A nie, jest kolacja, jest kolacja teraz, okej. Muszę inteligencję się podszkolić, tak szczerze już nie kraść tyle, bo... Spoko, że mam tyle rzeczy, ale... Nie mam co z nimi zrobić, znaczy mam sporo taśmy. W sumie to jest tylko tyle. I jeszcze więcej taśmy. Tylko mówię, nie mam co teraz co z nią zrobić, absolutnie. E, plastik klucz, spoko. E, James... Whitney, poczekaj, poczekaj, Whitney, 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 Whitney. Nie, nie bardzo. Um, Carter, nie, sorry, nie chciałem, byczku. Jesse, z tobą chciałem. E, tworzenia przedmiotów, dobra. Co tam masz? Beach, dobra. E, Jesse. E, Lewik, Lewik, Lewik ma... No nie, nie wiem co... Kurczę, przypadkiem przekliknąłem. Mik. E, Mik, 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 poczekaj. No Mik, no kurwa, Mik. E, zegarek, spoko. Dobra, jakie mam quest? Czas na ćwiczenia, idealnie. Czas na ćwiczenia to dostanę dwa questy, tylko kurwa mam taśmę, mam taśmę, mam taśmę, mam taśmę, mam taśmę, a, mam taśmę, zapomniałem, jeszcze przeszedłem przez tego, debil, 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 do kwadratu, debil. Debil, e, widelec. Dobra, kurde, zapomniałem o tym. Zapomniałem. Co jest? No. Kurwa, no przecież zrobiłem! Odwróciłem uwagę, no nie! No, halo! Ej, no! Już odwróciłem uwagę! Czemu nie zaliczyło? No ja... Czemu mi tego nie zaliczyło? Nożogrzebień, spoko. Czekaj, wezmę... Nożogrzebień, nie. Nożogrzebień to ci załatwię w pierwszym lepszym tym. Czyli grzebienia zwykłego, o, proszę bardzo. Nie to... Um, już wychodzę. Który chciał nożogrzebień. Bo czemu nie to za, za głupota? James, już, już, już pędzę, już! No nie, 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 debil! A zresztą chuj już mnie. Który chciał nożogrzebień? Czekaj. James. Um, chwila. Czekaj. Dobra, na razie mnie olewają w sumie, to jest dziwne.
Nie, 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 no zostawcie mnie, no. Dobra, wieczorny czas wolny. Nie, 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 no proszę, zostaw, no nie. Zostaw mnie, proszę, no nie chcę dolarów tracić. Dobra, będzie... Nie, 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 proszę. Proszę, no. Dobra, zostawili mnie, muszę się pouczyć w końcu. Bo w ogóle nie mam inteligencji, jestem, de- jestem umysłowym debilem, mam osiemnaście inteligencji. Dajcie mi się pouczyć. Bo nic w końcu nie skraftuję, bo będę potrzebował tej inteligencji troszeczkę. Wiecie, o co chodzi. Dobra, czytamy, czytamy. Dlaczego taśma jest ogólnie takim cennym itemem? Dlatego, że mając taśmę, macie wszystko, możecie skra- skraftować naprawdę każdy item. Ym, I głównie dlatego, czekajcie, czy, jakie mam quest teraz? Zegarek i poranny apel, no słabo. Więcej taśmy. Nawet nie mam kasy. Skarpeta, spoko, byczku. Skarpeta jest tak łatwe zadanie. Taśma kolejna, blacha jeszcze. Yy, tylko szybko tego, dobra, skarpeta, nie mam itemu, nie mam miejsca w eku. Yy, dobra. Yy, skarpeta i zegarek. Blacha kolejna. Skarpeta i zegarek. No nie macie niestety. Kurczę, muszę iść odnieść te rzeczy. Oj, dobra, wyjdźmy stąd. O Jezu, nie mam serio miejsca w eku. To jest taka masakra z tym teraz. No nie, nawet nie mam na co je wykorzystać. Mam tyle tej taśmy, wow, naprawdę, mam tyle tej taśmy do obs obsranej. Czekajcie, no muszę tak, muszę tak zrobić. Yy, grzebień, no... Dobra, grzebień nie, grzebień nie, nie no, grzebień też muszę złożyć. Nie wiem, coś z blachy mogę zrobić. Oj, mam tyle, oj, mam tyle tej taśmy. Za dużo mam jej. Ja nie mam pilnika na przykład. Bo bym, z- bym coś z tej taśmy zrobił, nie? Ale no nawet nie mam, prawdę mówiąc, co jest zrobić.
Ech, William, dobra, kciuk w górę. Dam ci coś w sumie, William. Masz kostkę mydła. Dlaczego nie? Stolarz, będziesz mnie lubił. E, Jesse, nie, nie. Questa masz jakiegoś. E, kiedy? Kolacja przed nami, no. Powiedzmy. Mick. Nic ciekawego. Carter. Latarka. Nawet mam teraz przy sobie. Carter. E, proszę bardzo. Marshall. Młotek, żyletka. No nic mi się nie przyda. Yy, kolacja, spoko. Czy nie ma przeszukania tego wieczornego? Chyba nie ma. Wszyscy jesteście śmieciami, spoko. Dobra, każdemu tego daję kciuki w górę. Em, no i dobra, w sumie w tym momencie możemy zakończyć ten odcinek, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka. W ogóle ciekawe, że się mój poziom strażników nie podniósł. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia już niedługo w najbliższym odcinku, również z The Escapist. Trzymajcie się, na razie, pa, pa. Cześć.